Oglądając tę serię mogliście zauważyć, jaką sympatią darzę wędrownego handlarza. W tym odcinku zrobię specjalne pomieszczenie dla tego nieproszonego gościa podzielone na kilka pokoi, w których będzie na różne sposoby tortur... Znaczy, goszczony. Przeze mnie. Zapraszam. Witam. Dzisiaj postanowiłem, że muszę odpocząć trochę od wielkich budynków konstrukcji na dziesiątki tysięcy bloków i zrobię coś, co nienawidzę. I jednocześnie coś, co uwielbiam robić. Mianowicie nienawidzę robić redstone'owych mechanizmów, a uwielbiam dręczyć tego zakapturzonego przychlasta teleportującego się znikąd. Dzisiaj połączę te dwie rzeczy i zrobię tutaj, mniej więcej tutaj będzie dobre miejsce. Zrobię sala tortur to chyba jest za mocne słowo. Salę zabaw. Salę zabaw dla handlarza. O, może nie do końca salę, bo to zrobię w formie kilku pokoi, przez które handlarz sobie będzie przejeżdżał na wagoniku. Wiecie, każdy pokój z innym motywem i z innymi formami, z innymi formami spędzania wolnego czasu przez handlarza. No, to chciałem właśnie powiedzieć. Tunel wydrążony, wydrążony, a nie wysadzany. Dzisiaj wyjątek od reguły i odpoczynek od wysadzania również. Jedynie wyjątku od maltretowania handlarza dzisiaj nie robimy. Może dla tych, co pierwszy raz oglądają mój kanał, mój film, to wytłumaczę. Bo panuje tutaj na tym świecie taka zasada, że jest zakaz wstępu dla handlarza. I już od pierwszego odcinka tej serii traktuję każdą wizytę handlarza w specyficzny sposób. Naprawię sobie narzędzia i już wam mówię, na czym to będzie polegało. O, w ogóle portal z lotu ptaka. Z zewnątrz też ładnie wygląda, co? Tylko tutaj trzeba rozwalić jeszcze. Ty ja villagera słyszę, czy mi się przesłyszało? Ty jest! Ziomeczek, co widzi słońce pierwszy raz od 1000 dni. Biedaczek, zapomniałem o nim podczas budowy farmy expa i sobie siedzi tutaj w ciemnościach. W sumie, skoro cię znalazłem, to wykorzystam cię może dzisiaj jeszcze, co? W sumie nie wiem, czy dobrze dla niego, że go tutaj znalazłem. Dzisiaj buduję takie mechanizmy, że lepiej dla niego by było zostać w tej łodzi oblepionej dirtem na zawsze, zamiast ze mną iść. Nie, no nie będzie tak źle. Naprawię kilofy i zaraz po ciebie wracam.
Zostajesz tutaj grzecznie, a ja ci zaraz przyprowadzę wagonik. Niestety ten ziomuś jest najbliższym villagerem w obrębie 1000 kratek, nie licząc więzienia z farmerami. Czekaj, muszę mu jakiś mini port tutaj zrobić. Teraz grzecznie do wagonika. I jest nasz gość. Przeparkuję cię gdzieś tutaj i zaraz dam ci odpowiednie imię. Tutaj w ogóle jest takie sekretne miejsce, gdzie kopiesz się tutaj, no i masz sklepikarza z name tagiem. Trzeba im jakieś domki porobić. Albo całe miasto dla villagerów z tymi wartościowymi trade'ami. O, w ogóle, dzięki bardzo za komentarze odnośnie piorunochronu. Dużo pojawiło się pod ostatnim filmem, żebym je rozwalił, bo one, wbrew temu jaką mają nazwę, to właśnie ściągają pioruny i podpalają bloki dookoła. Postawiłem je w powietrzu, kilka kratek od Wardena z jednej i z drugiej strony. Uratowaliście tą statuę. Dzięki. Masz. Zostałeś króliczkiem doświadczalnym. Będziesz testował pokoje tortu, znaczy pokoje dla handlarza, zanim on się tutaj zjawi. Dobra, ten zjazd w dół może w sumie zostać. Łatwiej będzie go tą dziurą wpuścić niż przez wejście do magazynu, które jest dosłownie na skarpie. Nie wiem tylko, czy lamy zmieszczą się przez tą dziurę. Dla lam też coś muszę wymyślić. To będzie jednak w tą stronę zjeżdżało i tutaj będzie pierwszy pokój. Tutaj wjazd. A gdzieś tu kolumna oddzielająca jeden pokój od drugiego. Reszta to klasyczny design, jakieś schodki kamienne, slaby i tak dalej. Dobra, git. Taka brama. Dookoła tutaj szkło, żeby było widać, co się dzieje w środku. No a w środku to już wiadomo, co się będzie działo. <laughs> No, tylko muszę to zrobić dalej. Tak, gdzieś dwie kratki dalej. Są więc takie dwa pokoje wstępne. Może następne będą dłuższe albo krótsze, zobaczymy. Ten tutaj pierwszy to taki wstępny, w którym nie za wiele będzie się działo. I z każdego pokoju handlarz będzie sobie wjeżdżał tutaj do góry i spadał stąd do następnego pokoju. Tak to wymyśliłem, bo te zasilające tory za szybko rozpędzają wagonik i handlarz nie mógłby się za długo cieszyć pobytem w komnacie tor, znaczy jazdą rollercoasterem. No a tak sobie zjedzie z górki i powoli przejedzie przez pokój. Chyba że coś się zmieni w trakcie budowy, albo będzie inny pomysł, albo coś nie będzie działać. Po to mamy właśnie królika doświadczalnego, żeby testował cały przejazd i każdy pokój.
Pierwsze tutaj pomieszczenie, jak mówiłem, nic specjalnego. Taki zapoznawczy. Zrobię tutaj taki klasyczny biom z trawą i z drzewami. Pokoik numer 1. Jeszcze niczego nieświadomy handlarz sobie wjeżdża z nadzieją, że wszystko będzie dobrze. Mały teścik zrobię. Jedzie. I powinien wyjechać tutaj. Git, wyjechał. Ten pokój trochę dłuższy zrobię, żeby goście, których zaraz tutaj przyprowadzę, mieli wystarczająco dużo czasu na zapoznanie się z handlarzem. Ciebie, kolego, gdzieś na koniec tunelu, bo mam dość tego twojego... Ten filar do rozwalenia. A tutaj materiały na drugi pokój. Biom pustynny tym razem. Kurde, no nie wytrzymię z tym kopaniem, czekaj. No i to jest to, można w końcu kopać. Pustynny biom gotowy. Znaczy jeszcze nie gotowy. Brakuje najważniejszych bohaterów tego pokoju. Trochę większy niż ten. Muszę przetestować, jak się jedzie przez niego. Ui. Ej, tempo dobre. W ogóle nawet nie zwalniam, git. Bałem się, że przy braku zasilających torów się zatrzymam. A przy zasilających torach za szybko będę jechał, ale jest idealnie. No i tutaj już przejście do następnego pomieszczenia. A to pora uzupełnić. No co jest? Zombie boi się beacona, czy co? Kurde, wyłączyć to muszę. O, ale water skilla zrobiłem. Teraz pójdziesz za mną? Kilofa nie mam.
Zapraszam do nowego domu. Oho, no przełaź na drugą stronę. Dobrze, że zombie jest na tyle głupi, że nie potrafi przejść przez tory. Nie wiem, gdzie ten drugi zombie się podział. Zgubił się po drodze. Mam nadzieję, że on jest na tyle mądry, żeby nie zabić się o tego kaktusa. Oho, piorunochron działa. Dobra, ty masz name taga, bo mam tylko jednego. A ty idziesz ze mną po kolejnego, żebyś nie zniknął. No już, już! Masz. Dobra, mamy trzech. Powinno wystarczyć. No muszę sprawdzić, jak to chodzi. Zapraszam na przejażdżkę. <laughs> Jak gonią. Dobra, no dostał tak z 3-4 hitki. Idealnie, żeby nie zginąć. I na swoje miejsce. Ej, nie, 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 powtórki nie chcesz, bo zginiesz. Muszę mu jakieś potki healingu i regeneracji zrobić. Ale to potem, teraz kolejny pokój. <laughs> Kąpiel! Jeszcze nikt nigdy od krótkiej kąpieli w lawie nie umarł. A wcześniej w ogóle normalnie jaskinia z wodą pod sufitem była i mi lawę zalało. Dobra, tylko dwie warstwy szkła, bo jeszcze tutaj przyprowadzić trzeba kogoś. Pigman z bardziej dekoracyjną funkcją, bo on niestety nie jest agresywny na handlarza. O nie, zapomniałem, że ich wszystkich ściągam. Kurde, kurde. Nie, nie! Kurde, co jest? Nie gadaj, że ja tak umrę. 2 HP mam. I 5 pigmenów na sobie. Dobra, szybka akcja. Klikam back to game. Szybko spacja, klikam 8 i fajerwerka. O, dobra, blisko było. No nie sądziłem, że w takim odcinku tak blisko śmierci będę. Dobra, chodź już, bo prawie umarłem przez ciebie. Chodź. No, witaj w domu. Pokój gotowy. Przetestowałem sobie wcześniej na super płaskim, ile hitków lawy jest w stanie wytrzymać handlarz, zanim zginie. No i 3 powinny wystarczyć. Tam za rogiem już czeka woda i potki regeneracji. Tutaj woda. A tutaj i jeszcze między pustynnym i netherowym pokojem muszę zrobić mechanizm leczenia.
Kolejny pokój będzie chyba najdłuższym pokojem, który będzie cały zalany wodą i zrobię z niego biom oceaniczny. Na super płaskim świecie też przetestowałem sobie, że około 25 sekund po zanurzeniu handlarz jest w stanie wytrzymać, zanim się utopi. Także podwodna kolejka będzie musiała przez około 20 sekund jechać pod wodą, zanim wypłynie. Nie wiem, czemu te rozkminianie sposobów na utrzymanie handlarza na granicy życia i śmierci sprawia mi satysfakcję. Myślicie, że wszystko ze mną w porządku? Ty panato. Okej, teraz to. Prismarin? Obudowujesz dookoła schodkami i beacon i mini świątynia. Te tory jakoś pozawijać tutaj trzeba, żeby jechały sobie tak między 20 a 25 sekund, nie więcej. Ocean zrobiony. 2 godziny nad tym siedziałem, bo co chwilę coś nie działało. Po pierwsze, tutaj jest taki spływ do torów, co nie wygląda za dobrze, ale musi być. Po drugie, jednak zasilające tory co 5 kratek, bo woda mocno spowalnia wagonik. Przesunąłem świątynię, bo łączyła się ze szkłem. No i wydłużyłem tor, bo za szybko się przejeżdżało. Testowałem przejazdy najpierw na sobie i niestety nie może być rybek, bo blokowały przejazd. Nasz doświadczalny handlarz też testował i przeżył, także wszystko działa. Ostatnie pomieszczenie z tej strony. Później tą będę robił do końca. Jak dobrze jest mieć w ogóle magazyn dosłownie za rogiem. Jak czegoś nie mam przy sobie, no jest sekunda i jestem z powrotem i nie muszę przerywać timelapsu. Ten trochę mniejszy. Chociaż miejsce zostanie, to może jednak nie ostatni pokój z tej strony? Malutki pokój alchemiczny. Zaraz tutaj wiedźmę przyprowadzę. Ale najpierw mechanizm zatruwania. Gdzieś tutaj byłby dispenser, który zrzucał będzie poisona. No gdzie on jest? No gdzieś tutaj powinien być. O, jest. Tutaj tor aktywujący i z takim dużym opóźnieniem mechanizm, który zrzuci truciznę na handlarza. <laughs> Dobra, sprawdźmy, jak to chodzi. Oho. Git poison 26 sekund. Pokój prawie gotowy. Jeszcze tutaj lokatorkę sprowadzić. O, chyba noc jest nawet. O, bro. Kolejny? Też żwir trzymasz? Już dwóch zatrapowanych mam. Dobra, no jakaś wiedźma blisko, proszę.
2,000 years later.
No, w końcu jest. Całą noc za nią latam, zaraz słońce zacznie wychodzić. Idziesz? Dobrze, że wiedźma nie pali się w dzień. O, a zejdzie tu w ogóle? Dobra, git. Zapraszam. No pakuj się tam. No, wiedźma w swoim naturalnym środowisku. Dobrze, że te tory tak działają, że przez nie przejść się nie da. Prawie zapomniałem. Bom. Kurczę, no nie wiem, co tu jeszcze zrobić. Miejsca trochę jest. Może po prostu healing room? Jak tu był poison room? No to może być dobre. Taki pokój przed drugą rundą. Normalnie sobie przez szpital przejeżdża. I tutaj zrzuca się na niego potka regeneracji, a tutaj potka healingu. Tam wyżej jest mechanizm zrobiony, nad którym siedziałem też z godzinę. No i kurde, timelapse, jak wejście robię sobie usunąłem. Zamiast kliknąć zapis, to odruchowo kliknąłem usuń, no i poszło. No ale tak to wygląda, też w sumie nic specjalnego. U góry sobie będzie jechać na drugą stronę pokoi. W tym pokoju nie muszę wam mówić, <laughs> co będzie za atrakcja. Problem jest taki, że te pillagery z rajda pojawiają się rzadziej niż handlarz, także... Ty, czwórka, idealnie, dawaj ich od razu. Proszę. No właśnie, do tej łodzi. No. Dobra, jedziemy. Po was zaraz wrócę, chłopaki. O. Dobra, płyniemy. Tylko się tam nie pozabijajcie. Witam na miejscu. Się tutaj zaparkuję. No i grzecznie tutaj czekać masz. A ja jadę po twoich kolegów pozostałych. Oho, zobacz jak strzelają. Jak wy tak będziecie, chłopaki, tymi kuszami celować, to was z roboty wywalą. Ty, a jakby tak go złapać? Zadziała to? O, kumpla swojego właśnie załatwiłeś. Chodź, płyniesz ze mną za karę. O, no, chyba tak to nie działa. No, to pojedynczo w takim razie. Dobra, was osobno, żebyście się tutaj nie pozabijali. I lecę po kolejnych.
Nawet transport przygotowany tutaj, tylko poprawić go muszę. Okej, zjazd w dół. I tu też prawie gotowa kolejka do pokoju. I proszę bardzo, jak w domu. Tak jest, pilagerzy na swoim wybiegu. Nie wiem, czy czterech to czasami nie będzie za dużo. Jak każdy trafi tak z dwa razy, to handlarz nie zwiedzi jeszcze wielu atrakcji, które dla niego tutaj gotuje. Właśnie dlatego mam na tą okazję testera, którego zaraz użyję. Te pilagerzy trafiać gdzie potrafią, także może przeżyjesz, ziomuś. Nie będę go też targał tutaj przez wszystkie pokoje. Do szpitala go wpuszczę, to sobie przejedzie górą, zbije pionę ze swoimi ziomeczkami i z powrotem na swoje miejsce. Jedziesz, ziomuś! O. Okej, tutaj testowane było za dużo. Czekaj, nie mogę cię cofnąć, bo na wstecznym przejedziesz przez te pokoje. Dobra, teraz może... I jeszcze raz. Chwila prawdy. No. No. Przeżyj! O. Znowu niewinny wieśniak stracił życie przez moje sadystyczne zapędy. Nic nowego, nie? Nie, no coś jest nie tak. Albo mniej pillagerów dać, albo w trakcie efekt regeneracji musi być, albo szybciej musi jechać tutaj. Postawię gdzieś tu zasilający tor i powinien przeżyć. Regenerację też mu dam wcześniej. Ale to potem, no na razie następna komnata, podziemna komnata z motywem kopalni, zaprojektowana tak, żeby nasz gagatek podczas przejażdżki walił głową w sufit. Bo wiecie, kopalnia, to mało miejsca i trzeba uważać na głowę. No to tak to wygląda. Tu wali głową, tu wali głową, tu, tu i tu. Bez przedłużania przechodzę do następnego pomieszczenia. Bo coś długi ten odcinek będzie, mi się wydaje. Ale chyba nie narzekacie, co? Kończą mi się, kurczę, pomysły na te pokoje, a jeszcze sporo miejsca zostało. Ale tutaj wiem, co będzie.
No, strzelnica. Mniej więcej z taką samą skutecznością trafiania jak u pillagerów. Ale znowu siedziałem z godzinę, żeby mechanizm zrobić i tak on wygląda. <laughs> Tutaj z początku aktywator i w miarę w tym samym momencie jak jedzie wagonik, to strzela. No i miejsca zostało na dwa pokoje. Jeden jeszcze, w którym będzie się coś działo. Zaraz wam pokażę co. No i w ostatnim pokój egzekucji, w którym no są dwa sposoby na zabicie handlarza. Kowadło albo TNT. Jeszcze się zastanowię, który sposób będzie lepszy, ale na razie zapraszam do endu. Muszę szybko zmajstrować jakiegoś ochotnika, bo chcę wam pokazać, o co chodzi z tym endem. Tutaj sobie go wpuszczę. O, do wagonika. No, no właśnie tu, no! No. Dobra, jedź sobie. Okej. Okej, no i słuchajcie, jest sobie wyspa, no nie? Zombie sobie spada. Tam też jajko postawiłem. Mija chwila. <laughs> I spada do Voida. <laughs> No już nie miałem pomysłu, co zrobić i takie coś mi wpadło do głowy. No i tutaj sobie wyjeżdża górą, nie? Panu już dziękujemy za pomoc. Ostatni pokój z takim w sumie jednym charakterystycznym elementem, którego materiały mamy już w ekwipunku. No, <laughs> krzesełko. Nie no, nie mogę tego krzesła zbudować, <laughs> bo mi demonetyzację wstawią.
5 minutes later.
Dobra, no jest łagodniejsza wersja. Tu sobie podjedzie, ale najważniejsza akcja się będzie działa u góry, ponieważ u góry zainstalowałem mechanizm, którego działanie pokażę wam na samym końcu, po znalezieniu handlarza. Na dole zbudowałem wjazd do podziemia i do pierwszego pokoju oraz wysprzątałem całą długość tunelu i przebudowałem ją w kamienne cegły. Pora na creme de la creme dzisiejszego odcinka. Muszę dorwać tego przychlasta, no. A to nie jest takie proste. Wydaje mi się, że skubaniec wie, co dla niego przygotowałem i gdzieś się schował. Ostatnio jak budowałem farmę kałamarnic, to respił się dużo razy, także może jakiś spawn tutaj ma, no nie wiem. Obuduję się i poczekam.
No, nareszcie! 3 dni na niego czekałem. Już nie wiedziałem, gdzie się podziać, bo nigdzie się nie chciał zrespić. Ale myślę, że warto było czekać. Pakuj się do wagonika. No właśnie, zdążyłem cały las <laughs> wyciąć przy kałamarnicach z nudów i kilku pillagerów zabić. Dobra, jedziesz, ziomuś. Jestem ciekawy, czy te lamy nadążą za tobą. O. O kurde, ale lecą! O dobra, zatrzymał się idealnie na drzemkę. A jedna lama biegnie za nim, nawet jak smycz zgubiła. Czekamy. O, jest, jest. Niestety, lam nie udało się przecisnąć przez tunel. Jedzie, jedzie, łachudra. Jeszcze nie wie, co go czeka. Gońcie, gońcie go! <laughs> Gorąca kąpiel. Tutaj się schłodzisz po kąpieli, spokojnie. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze wyliczyłem tą trasę i się nie utopi. Okej, tutaj gdzieś powinien zacząć dostawać obrażenia. Dobra, <laughs> przeżył. Zapraszamy na zielonego drinka. I tutaj obok od razu dwa czerwone drinki. Okej, dawać go, dawać go! No trafiajcie, chłopaki! Oho. No schyl głowę, handlarz! <laughs> Dobra, strzelnica.
<laughs> Git, oberwał 3 razy, dobrze. Oj, teraz moje ulubione. Czekaj. Siup! <laughs> Coś pięknego. I ostatni pokój, wisienka na torcie. Patera, patera. <laughs> Fajerwerka na koniec. Wspaniałe. Wspaniały odcinek. Zdecydowanie mój ulubiony i długo nie będzie bardziej satysfakcjonującego niż ten. Słowem zakończenia, budując w międzyczasie statuę handlarza, chciałbym podziękować za oglądanie do tego momentu, jak i również chciałem podziękować nowym wspierającym, których widzicie teraz w rameczkach za mną. Zapraszam na mojego Discorda, Instagrama i wszystkie linki macie w opisie. No i do następnego.